Dzień dobry moi kochani, witam Was, ja jestem purePia. To jest kolejny, piąty przedmikołajkowy odcinek naszego simowego vlogmasa. Tu już mam przygotowaną czapkę Mikołaja i jutro dla Was przygotowałam super nagrodę, super konkurs nagrody, w którym wygrywają aż wszyscy, w którym wszyscy wygrywają. Tak, dobrze słyszycie, wszyscy, każdy z Was będzie miał ode mnie prezent na Mikołajki. Zapraszam do oglądania. Dzisiaj z racji tego, że mnie prosiliście wielokrotnie, udostępniam naszą Śnieżkę w galerii oraz nasz dom, ten dom, w którym teraz gramy, całą rodzinkę tak właściwie, również Mikołaja, żebyście mogli sobie grać z tą rodziną, domem równomiernie ze mną, bo zainspirowałam Was i cały czas czytam, że Was inspiruję do właśnie podobnej serii, którą tworzycie, do podobnej gry, więc możecie już pobierać naszą rodzinkę, wpisując w galerii purePia Święta te hasztagi, które tutaj widzicie, i tym sposobem znajdziecie naszą rodzinkę oraz dom, tylko prawdopodobnie nasi simowie będą goli, jak nie macie tych modów, więc fajnie, jakbyście sobie również pobrali mody. A ja dziękuję Wam wszystkim za miłe komentarze i już zapraszam do oglądania. Jak już pewnie zauważyliście, mamy nowy pokój dla naszego Mikołaja. Trochę go przemeblowałam, inaczej umeblowałam i wygląda on tak. Mamy takie, słuchajcie, łóżeczko, tu są lampki różnego koloru. Przyszedł mróz. Cześć kochany, witamy Cię. Tutaj mamy, słuchajcie, klimatyczne, świąteczne rzeczy, jakieś tam dla naszego Mikołaja do nauki. Mamy pustą półkę, którą musimy później uzupełnić. Jest też nasz opiekunek, który właściwie nic nie robi. Oprócz sprzątania, ale fajnie niech będzie. No i mamy naszego Mikołaja słodkiego i naszą kochaną Śnieżynkę. Witam, witam Was jeszcze raz w 5 grudnia. O, radyjko nam się popsuło. 5 grudnia, tuż przed świętami. I nasz dzisiejszy plan jest taki: ogarnąć sąsiadów, o których tutaj wspominaliśmy w poprzednim odcinku wczoraj, i doprowadzenie do tego, żeby Mikołaj świetne miał dzieciństwo, dorastanie, żeby wszedł w kolejny etap dzieciństwa zupełnie ogarnięty i nauczony różnych rzeczy. Sprawdźmy, czy on może w ogóle otworzyć prezenty. Ekscytuj się. O, dobra, otwórzmy prezent z mamą. Zróbmy to. Także później się pouczysz na tablecie, a teraz chodź, otworzymy prezenty, Mikołaj. I dostałam od Was wiele komentarzy dotyczących tego, co zrobić z naszymi sąsiadami bezdomnymi, z Edkiem i Mietkiem. I połączyłam je wszystkie, wybierając najbardziej możliwy sposób. Dobra, ja bym chciała najpierw właśnie otworzyć te prezenty, a potem możesz iść spać. I co, otworzysz z mamą te prezenty? Tak, już idzie. O, co tam dostałeś?
Dostał w prezencie jeden pokaz laserowy, niech nastanie światłość. A ty, Śnieżka, idź spać. Jest pierwsza w nocy, a z samego rana ruszamy do naszych sąsiadów. Radia nam się psują, bo wszędzie mamy świąteczne radio w ogóle w każdym pomieszczeniu. Tak bytywy. Pies ogarnięty, więc nie powinien za bardzo narzekać. Nasz Mikołaj też w miarę ogarnięty. Zresztą mamy opiekunka, więc będziemy wykorzystywali naszego opiekunka, dopóki jest to możliwe, żeby go pouczył, a potem Śnieżka się zajmie nim. O, jak słodko! Jeszcze go polizał, po prostu jesteś najcudowniejszym pieskiem na świecie. Zaraz polupi. Trupiarze, wiecie co, moi kochani? On się uczy w zastraszająco szybkim tempie, naprawdę! Ja jestem... Słuchajcie, zobaczcie, jak to szybko leci. On tak szybko się uczy, to jest niewiarygodne. Ta cecha dziecko Babci Mroza jest cudowna. Ej, zobaczcie, jak to leci. Te poziomy w nauce lecą tak szybko, jak jeszcze nigdy nie widziałam, żeby leciały. Nie ma jak u dziecka wampira. Nawet nie wiem, czy nie lepiej. Super. Nasz Mikołaj będzie najbardziej inteligentnym dzieckiem w całej historii Simów tak naprawdę, jeżeli tak dalej pójdzie. Jest trochę zmęczony i chce skorzystać z toalety, więc zróbmy taki mały eksperyment. Poprośmy, żeby nam pomógł skorzystać z nocnika nasz opiekunek i zobaczmy, ile procent tak jakby korzystania z toalety urośnie naszemu Mikołajowi podczas jednego razu. Na razie mamy oczywiście 0% i zaraz się zacznie. Dobra, zaczyna się. Wiosna! Ojej, przyszła wiosna, cieszę się. Zima już nam powoli mija. Śnieg jeszcze mamy, jeszcze pewnie będziemy mieli. Ale słuchajcie, a propos Babcia Mroza i a propos wiosny, to wam troszeczkę powiem, jakie mam plany, które mogą się jeszcze zmienić. Planuję Babcia Mroza dodać do nas do rodziny na kolejną zimową fiestę. Bo trochę tutaj nam zniknął, on się jeszcze pojawi. O, jest trochę zły, bo smutny, bo jest śpiący, ale zaraz cię położy spać również nasz. Patrzcie, prawie 50%, 47%. Mega się cieszę. Bajka na dobranoc i tyle. Tak, poprosimy bajkę na dobranoc. Jeszcze ta świąteczna piżamka. On jest taki słodki. Ale zaśnie szybko. Nie! Ha! Patrzcie, co zrobiłam! Jego głowa jest na zewnątrz. <laughs> Jaki facepalm! Nie, ja jestem po prostu geniuszem budownictwa, nie? Jej! Przepraszam, jak tylko wstaniesz, to to poprawię. Nasze dziecko zmieniło się w choinkę. Nowa choroba 2019, zobacz jak. Mały jeszcze zasypia, właściwie już śpi, a nasza Śnieżka weźmie sobie kąpiel z Ja myślę, że w mleku i miodzie i owsiance, na bogato. Zrobi zaraz śniadanie, bo tutaj już nam się jedzenie popsuło. I lecimy do naszych sąsiadów. W czasie, gdy nasza Śnieżka przygotowuje nam śniadanko, opowiem Wam o dzisiejszym konkursie. Znowu wymyśliłam coś nowego. Dzisiaj dwie osoby, które zostawią łapkę w górę, komentarz, zasubują mnie i zaobserwują na Instagramie, będą miały wyjątkową nagrodę, będą miały szansę wygrać i zdobyć wyjątkową nagrodę. A mianowicie specjalnie dla nich zrobię z nimi taki krótki wywiad, popytam, jakimi są osobami i stworzę ich w Simsach. Stworzę po prostu was, zwycięzców, dwie osoby, które wygrają w Simsach. Postaram się zrobić to właśnie tylko po opisie i udostępnię w galerii. Tak więc będziecie mogli grać z sobą, których stworzę ja. <laughs> Jest to szalone, ale też myślę, że fajne. I a propos jeszcze świątecznych kartek, bo słuchajcie, w odcinku drugim można było wygrać świąteczną kartkę ode mnie. Jeszcze będą kartki do wygrania, bo jeszcze mam trochę kartek do wygrania. Do Wigilii mamy sporo czasu i jeszcze dużo osób wygra jakieś nagrody dla siebie, więc się nie poddajcie, nie przejmujcie. Ja zawsze staram się zrobić ten konkurs, żeby dwie, trzy osoby wygrały. Macie naprawdę szansę i będą jeszcze nagrody, tak jak wspomniałam na początku, samym na wstępie, dla wszystkich, więc każdy będzie miał coś ode mnie. Śniadanie zjedzone. O, nasz mały wstał, ale ciekawe dlaczego on się obudził tak wcześnie. Jeszcze idzie spać. Głodny nie jesteś, to idź spać. Może go pies obudził. A ten jak tutaj siedzi! Jaki creep! Ale to dobrze, niech opowie bajkę na dobranoc jeszcze raz. Nasz mróz oczywiście chce iść na spacer, więc zanim pójdziemy po raz kolejny do naszych sąsiadów im tak pomóc, oczywiście bierzemy naszego mroza na spacer. Proszę bardzo. Krótki spacer. Nie popełniając tego samego błędu, najpierw się przebierzemy, bo Śnieżka roztrzepana i pewnie sama się nie przebierze. Proszę się przebrać. Do. I wyprowadzamy cię na krótki spacer. Chodź, nasz kochany mrozie. A tutaj nasz pokojówek czyta <laughs> mrozo. A tutaj śpi nasza choinka dziecko. Pchli targ się rozpoczął. Na razie nie potrzebujemy iść na pchli targ. Myślę, że nie jest to nam potrzebne. Ten bałwan cały czas tutaj stoi. Musimy też dzisiaj, słuchajcie, bałwany zrobić razem z naszym Mikołajem przed domem. One naprawdę długo stoją i warto je robić, bo świetnie wyglądają, a w dodatku utrzymują się przez kilka dni, więc to jest mega fajne. Doszliśmy do naszego parku i znowu jest ta budka. Zobaczymy, co mają do jedzenia. Krewetki, babeczki, pastę, rybne taco, a do picia co?
Kawa mrożona, wiosenna herbata z miodem. Uuu, kusi mnie ta herbata z miodem. Ale wiecie co? Pójdziemy na tą herbatę z miodem trochę później. Nie zdradzę wam nic więcej. Boże, ja robię takie tajemnice i tak wam zawsze za dużo wygaduję. Ten w ogóle jak naparza, patrzcie, już chciałby szybciej biec, ale nie może. A tutaj ktoś nosi już czapkę mikołajkową. Halo, Mikołajki dopiero jutro! Proszę pani. Okej, jesteśmy. Lecimy do naszych sąsiadów. Ktoś do nas przyszedł. Bella Ćwir. Bella, nie mamy tutaj czasu na ciebie. My teraz lecimy na bardzo ważną misję. Podróżujemy. Podróżujemy. Weźmiemy sobie oczywiście Mroza. Mam nadzieję, że teraz nie zrobi, słuchajcie, pod wjazdem centralnie przed domem naszych sąsiadów, naszego Edka i Mietka, tylko zachowa się dosyć kulturalnie, co może być trudne w jego wykonaniu, ale zobaczymy. Cześć kochani, słuchajcie, widzę, że się tutaj nic nie zmieniło, ale zjedli tego kurczaka, co im zostawiłam. Bardzo się cieszę. Ojej, jest mu zimno. Ojejku, przykro mi, Edek, nie dziwię ci się, że jest ci tak zimno. Idzie chyba właśnie do namiotu. Siemka, siemka, cześć kochany. Zaraz się z tobą przywitamy. O, ty się jeszcze z pieskiem przytulasz. Idź pobiegać. Wyślijmy go, przynajmniej przypału nam nie robi. Z nim też się przytulimy. Dzisiaj dzień przytulania. Chcecie się ze mną przytulić? Kto się chce ze mną przytulić? Łapka w górę. Wracając do naszych sąsiadów. Zaprzyjaźniliśmy się z nimi trochę ostatnim razem. Teraz jeszcze poprawimy nasze kontakty i to, co z nimi zrobimy. Ja wam nic nie powiem, ja wam teraz pokażę po prostu. Zobaczymy, czy w ogóle będzie już można coś zrobić. Tak, można.
Bro, loose.
Kochani, dokładnie. Poprosimy ich, aby dołączyli do naszej rodziny. Bierzemy ich po prostu do nas. Ja myślę, oni mieli 23 tysiące w sumie, okej. Ja myślę, że to jest na tyle przerąbana sprawa z ich domem i że trzeba byłoby wszystko od początku, że warto ich zabrać do domu, zwłaszcza, że oni po prostu potrzebują opieki, nic nie potrafią, nie mają pracy i nawet jakbyśmy im zbudowali taki nowy dom, to oni by po prostu sobie nie poradzili w tym nowym domu. Całkiem możliwe, żeby skończyli znowu tak jak tutaj skończyli. A ja zrobię teraz to, co obiecałam, <laughs> czyli po prostu... O, okej, już nie będziesz miał głowy za ścianą, przepraszam cię. I on pewnie znowu niewyspany, co? A nie, trochę pospałeś. Przywitaj się tutaj z sąsiadem, z naszym nowym członkiem rodziny. A więc mamy Mietka choinkę. Zobaczmy najpierw. Mietek chce mieć dużą, szczęśliwą rodzinę. Uuu, to bardzo ładna cecha. Ma umiejętności taneczne, które dopiero teraz rozpoczął. Ma nasz prezent wigilijny. Zna tylko nas i zaprzyjaźnił się trochę z naszym opiekunkiem. Edek Gwiazda. Sim renesansu. Ojejku, on jest taki inteligentny, potrafi trochę gotować. Poza tym nic takiego... Zobaczmy jego właśnie cechy. Geniusz, szybko się uczy, dobry samotnik.
A ty? Ponury geniusz, domownik, romantyk. Bardzo ładne cechy i dobrze dobrane do simów. Musimy im zrobić pokój. Musimy im zrobić pokój. W ogóle tą kołyskę już można usunąć. Dlatego, że nasi nowi sąsiedzi, lokatorzy nie mieliby gdzie tutaj spać, więc po prostu wiecie co? Tak już pomyślałam o tym, że poświęcimy... O nie! Wiecie czemu? O nie, dlatego, że to jest nasza ozdoba, którą nam zrobiła Wigilia, nasza sąsiadka. I musimy ją koniecznie na przykład, o, tutaj walniemy obok lodówki, bo jest piękna. Piękne są te ozdoby, naprawdę. Albo może nawet, o, tutaj, nad piecykiem. O, proszę. No, teraz, wracając do tematu, <laughs> ja już myślałam wcześniej o tym i po prostu stwierdziłam, że właśnie najlepszą opcją będzie zrobić im tutaj pokój. Zrobić im tutaj pokój. Niech oni mają właśnie tutaj dla siebie kącik. I to będzie w porządku. Tak myślę, że to będzie w porządku. Oni po prostu będą u nas mieszkali. A do jakiego czasu, jak to będzie wyglądało, za chwilę Wam opowiem. Bo najpierw czas na świątecznego Pio Moda!
Święta coraz bliżej, więc pobierz sobie świątecznego moda.
A dzisiejszym świątecznym Pio Modem będzie świąteczne łóżko, a właściwie łóżko z świąteczną pościelą. I mamy tutaj naprawdę różne pościele, bardzo fajne. To łóżko skradło również moje serce. Słuchajcie, pościel na święta jest genialna. Mamy tutaj różną. Niektóre tak naprawdę symbole możemy również na co dzień używać, nie tylko w okresie świątecznym, bo są bardzo fajne. Mamy właśnie takie słodkie, takie bardziej poważne. W Mikołaja, no po prostu genialne. I ja myślę, że tutaj z Edkowi zrobimy takie łóżko. Albo nie, Mietkowi, czyli temu, który ma depresję, właśnie dlatego, że ją ma i to będzie takie, wiecie, pocieszne, ja myślę. A tobie damy w skarpetki. Okej, i będą takie dwa łóżka. I modę oczywiście macie w opisie. Jest to mod dzisiejszego odcinka i dzisiaj mamy jeden. Jest to mod dzisiejszego odcinka i te łóżka sobie stawiamy. Właśnie jedno będzie tutaj, a naszemu Mietkowi łóżko postawimy tutaj. No i pięknie. I słuchajcie, tutaj jeszcze za chwilę im dodamy kilka innych rzeczy. Dodam te rzeczki i Wam wszystko pokażę. No i jesteśmy z powrotem. Oto nowy pokój naszego Mietka, Jedka. Edek, tak jak sprawdzaliśmy, chce być bardzo inteligentnym simem, nauczyć się wielu umiejętności. Tak więc ma tutaj swoją biblioteczkę, ma pełno książek w swoim kąciku, naprawdę mnóstwo. A z kolei nasz Mietek Zostanie artystą, będzie pisał na podstawie swojego życia piosenki i chce być piosenkarzem country. Zobaczymy, czy mu wyjdzie. I tu, słuchajcie, jest pełno takich trochę rupieci właśnie z ich poprzedniego domu, dlatego że nie chcieli tak jakby oddać i niektóre przyzwyczajenia zostały, na przykład tutaj są jakieś garnki, książki porozrzucane gdzieniegdzie, jakieś, nie wiem, na buty rzeczy i tak dalej. No wiecie, przyzwyczajenia z takiego jakby starego trybu życia. Możemy teraz spokojnie przydzielić im łóżka i po prostu zacząć ich ogarniać, znaleźć im pracę, niech oni zaczną zarabiać i nie tylko. I teraz tak, kochani, pamiętamy, że oni mieli 20 tysięcy, jak tutaj, niecałe 20 tysięcy, jak tutaj przychodzili, więc wpisujemy sobie pieniądze, damy sobie 25 tysięcy. Może dam 25 złotych. <laughs> Mamy 25 tysięcy i teraz zadaniem naszych współlokatorów jest dozbieranie do 40 tysięcy. Jeżeli zarobimy 40 tysięcy, oni zarobią we dwóch, wtedy dajemy im te 40 tysięcy i ich wyprowadzamy stąd, budując im nowy dom i zapewniając fajne warunki. Wtedy będą mogli właśnie iść już na swoje. To jest takie ultimatum, które dała im Śnieżka. No i oprócz tego muszą uczyć się pić. Muszą uczyć się pić alkoholu. Dlatego, słuchajcie, robimy kolejną rzecz nam potrzebną. Usuwamy nasz malutki minibar. Minibar z napojami alkoholowymi. Ten tam nawala pompki, a ten tańczy. Rodzinka wariatów. I zamiast tego mamy fontannę i napełnimy tą fontannę czekoladą po prostu. Napełnimy ją czekoladą. Jeżeli tak bardzo lubią pić i mają przyzwyczajenie, żeby bez przerwy pić coś, niech to będzie czekolada, a nie po prostu alkohol. Chociaż ta czekolada i tak przypomina trochę wino, ale to będzie czekolada z truskawkami. Spoko. Dosyć spoko. I tak, mam nadzieję, że mod oraz to, co zrobiliśmy z naszymi sąsiadami, wam się spodoba. Trzeba będzie jeszcze ich po prostu umyć i zmienić im wygląd. W końcu dać mi Edkowi jakieś buty, ale to wszystko zrobimy po kolacji. Zawołamy teraz wszystkich na posiłek, niech każdy weźmie sobie i po prostu zje. Rodzinka nam się bardzo powiększyła, z jednego członka mamy teraz 5. Mikołaj sobie je na kanapie, Edek ma drgawki po alkoholu, nie no, żartuję, opowiada jakiś żart. <laughs> A Mietek jest bardzo nieśmiały. Zapraszaliśmy go do stołu, a on po prostu, to mój kot w tle. On nie jest opętany, on po prostu tak się bawi i wydaje takie dźwięki. A jeśli chodzi właśnie o Mietka, nie chciał usiąść do stołu i jest taki trochę wycofany, nieśmiały, nie? Myślę, że jak zmienimy im wygląd, to też się to troszeczkę, wiecie, Może nabiorą pewności siebie, bo jak na razie no wyglądają bardzo źle, więc teraz po prostu zapraszam. Różnica jest bardzo widoczna, jednak nie chciałam zmieniać ich wyglądu tak wiecie, mega mocno. Jeszcze trochę zostało do poprawy, bo jak widzicie, Mietek ma trochę pryszczy i może nie wygląda jakoś idealnie, ale właśnie o to chodzi, żeby trochę się to zmieniło, ale resztę zrobili sami, a to jest Edek i Edek, jak widzicie, też się bardzo zmienił, ale cały czas mają w sobie coś takiego kojarzącego się z tym ich przeszłym życiem, bo chcemy po prostu dać im wędkę, a resztę ich zrobią sami. Od razu to wszystko wygląda lepiej i myślę, że też będą się lepiej czuli nasi nowi lokatorzy. Będziemy teraz dążyli do tego, aby się czegokolwiek nauczyli, zdobyli jakąś profesję i znaleźli pracę na tyle, żeby właśnie zarobić te 40 tysięcy. Czasu mają sporo, nie wyznaczamy im jakoś mega dużo czasu na to. Jak dadzą radę, to dadzą radę. I w tym odcinku to już wszystko. Jeżeli Wam się podobał, to wiecie co robić. Pamiętajcie o konkursie, bo jest mega fajny i pamiętajcie, że widzimy się codziennie aż do Wigilii, także kliknijcie koniecznie dzwoneczek, łapkę w górę, subka i obserwujcie mnie na Instagramie. Do zobaczenia jutro. Hejka!
Right. What fun it is to laugh and sing a sleighing song tonight. Oh, jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle bells.